Witam. Wbijamy na poznańskie życie. Furia, furia, furioza. No ogólnie, no to widzicie. Musiałem tą muzę zastopować. Nie wiem, czemu tu wchodzę, ale no wiecie. Dzisiaj gramy bez cheatów, więc na pewno mega odmiana dzisiaj, więc PogChamp, nie? W młodzieżowym slangu to się chyba mówi PogChamp, tak? Bo wiecie, jestem taki wuja. Wuja z wesela. O, nazwę się Wuja Weselniak. No pewnie ktoś ma takiego wujka z wesela, co nie? No to w sumie to jestem trochę taki ja. Ty, czemu ja tu policjantem jestem? A dobra. Co ja mam w ogóle ze skinem? Czemu jestem babą? A to jest chyba Poznań. A jak ja jestem na poznańskim życiu, to jest Poznań, miasto Poznań, miasto doznań. Ty, ktoś mi skina dał. Co to jest za stacja? Ty, nie gadaj, że to jest ta stacja z Polski. Normalnie ta stacja z Polski jest. Halo, byczku, byczku. O, dobry.
Dobry.
Przepraszam.
Słucham.
Pani tu pracuje?
Tak.
A dobra, dobra, okej. Dobra, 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 dobra. Dobra, to jest zupa z bobra. Tu żarcikiem trzeba czasem zapodać, nie? Tutaj brak spiny, lose. Halo. Pan to biznesmen chyba, ta? Taki biznesmen, że odpowiedzieć nie umiem. Chyba debil, a nie biznesmen. Dobra. Szefu sobie podjedzie i zobaczy, kto się przebiera dziś. Witam.
Witam, witam.
Czemu pan jest tak ubrany na ciemno?
A będę jeszcze do pracy.
Do pracy pan idzie?
Tak.
A co pan ma żałobę w pracy, czy jak?
Nie.
A, to czemu jest pan na czarno ubrany?
Czekaj pan, bo ja tu mam kurwa sprawy do załatwienia.
Ej, a wiecie, co jest czarne?
Gdzie?
Oj. Nie, pan mi z auta wysiada, pan mi z auta wysiada.
Jadę, zapierdalam.
Zastrzeliłem go jak coś. Nie wiem, co pan robi?
Ty jesteś jakiś kurwa dziwny ziomek.
Css. O, ała!
Proszę pana, dlaczego pan pod prąd jedzie?
Ale proszę pana, ja to prąd płacę. Za prąd to ja płacę, więc proszę mnie tu...
No ja też płacę właśnie.
Jak to pan płaci?
No żartuję.
Za co pan płaci?
Za bycie menelem.
A, dobra. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje?
Co to za afera? No wypalaj
O, przepraszam.
Ej, nie bij się, nie bij się, bo ja tu ochroniarzem jestem, nie bij się tutaj, raz.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Wyjdź mi, idź mi stąd, raz.
Dobrze.
Proszę.
O, przepraszam. Ej, co to walka? O, przepraszam. Walka, dobra, dawać, bitki, bitki, no dawaj.
A jedzie ktoś do polowego, bo jadę.
Dawaj, łysy. Za kim tu jest, za kim jesteście?
Ej, on ma kastet, on ma kastet!
Ja nie jestem Casti, weź mnie nie wyzywaj, nie wyzywaj.
Kastet masz.
Ty, skąd on ma pałkę? Ja też mam pałkę.
A jedzie ktoś...
No, latarkę mi w 7-7 zabrali.
A nie masz...
Jestem jako ochroniarz. Ty, co ty próbujesz tu wyjść? Ty łysy, weź tu uważaj, dobra? Wchodzisz tam raz.
Ty jesteś ochroniarz?
No jestem ochroniarz, a co nie widać?
Nie, nie pracuję tutaj.
Ej, co ty mu zrobiłeś? Tu ochrona! Ochrona jest, ochrona jest, ochrona. Ochrona musi być, spokojnie.
Dzień dobry, witam.
Dobry, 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 jak tam? Nie pamiętasz mnie? Jak my razem do szkółki chodziliśmy.
Co ty pierdolisz, jak ja szkoły żadnej nie skończyłem.
No widać, że w kebabie pracujesz. Tfu.
Nie pracuję tutaj akurat.
Jestem kurwo jebana aspirantem szkoły.
Chyba leszczem, chyba leszczem.
Technika pożarnictwa, kurwa.
Nie! Ale nigdy tak nie mów do mnie, dobra?
Ale drzwi to otwórzcie.
Zamknięte.
Bo ty to jesteś zwykłym, wiesz, pacanem tutaj.
Zamknij mordę, kurwa.
Zamknij mordę, wsadź se w torbę. Żartuję!
No dawaj,
Nie no, dawaj, chcesz solówkę z szefem?
Zeza masz, kurwa?
No, co?
Nie,
Chłopie, ja chodziłem, jestem mistrzem BJJ, wiesz o tym?
Ogarnij się, kurwa, się nie bij tutaj. Bo cię, kurwa,
Ale jestem, chłopie, mistrzem BJJ, jakbym cię złapał za nogę, to byś się przekonał.
bo cię człowieku turasy wyniosą. Turasy cię kurwa wyniosą.
Ale nie. A ciebie furasy.
Dobra, Dobra, na razie masz 5,
Biorę za niego.
Ja odbiorę za niego.
na razie masz 5
Ja odbiorę za niego.
Ty to spierdalaj.
Spierdalaj stąd.
Zamknij mordę w saj. Ej, dobra, sorry, boss.
Otwórz ten.
Żartuję. Który mnie tu wyzywał?
Drzwi.
Raz. Ty nie wyzywałeś? Palancie?
Nie, ja cię nie wyzywałem.
No, mam nadzieję, kurwa. Się skończy zaraz.
Zaatakujesz mnie?
Co, młody?
Kolega wyjdzie.
Ty tym czerwonym chcesz mieć
Ej, ty łysy konfide...
Kolega wyjdzie.
Oj, przepraszam, przepraszam.
No i dawaj,
Kolega wyjdzie, kolega wyjdzie.
Nie,
Latarką mnie bije, pomocy! Ja jestem tylko graczem.
wyjdzie.
Mam 5, ała.
Gdzie jest Wrona?
Ej, latarką mnie biją!
Kolega wyjdzie.
Kurde, ty, ja na mięso wpadam normalnie. Pomocy!
Ale ja
Ej, interwencja! Co czerwony? On mnie atakuje, pomocy! Au! Pomocy!
Halo, stop.
Poszedł.
Poszedł. Oj, przepraszam. Przepraszam. Ej, co pan robi? Czemu pan mnie wziął?
Się nie dzieje?
O, dziękuję.
Nie bić się.
Nie, akurat oni nie zaatakowali, panie ochroniarzu. Witam, chciałbym kebaba kupić.
Kurwa w czerwonym.
Kebaba chciałbym kupić.
Chłopie, wywalaj.
No zgłoś go, kurwa, za bezczeszczenie.
Ale,
Rozumiesz to?
Sebastian Zalewski.
ale zamknij mordę.
Mam tylko PS.
No i znowu, przepraszam. Chodź, chodź przed. Chodź, jak chcesz się bić, chodź przed. Frajerze. Cię skopię.
Idźcie, idźcie.
No dawać, no dawać. Właśnie.
Weź się ogarnij.
Co się ogarnij, wyjazd stąd. Dobra, sorry, sorry, sorry. O ty kurw, ała.
Czekaj, czekaj, niech go dojedzie.
Dawaj go, dawaj tą kurwę.
Dobra.
On jest na pistoletach.
A nie widać po moich mięśniach. Ej, ty chłop, jaki ty jesteś kastet? Ja jestem szef, nie? Goni mnie.
Ty jesteś ściągnięty
No czemu ty mnie gonisz, chłopie? No nie, no proszę, zostaw mnie, błagam. No błagam, zostaw mnie, uciekam stąd, weź mnie zostaw. Au, wszedłem w pudyn. Ty gnoju.
Zobaczycie zaraz.
Dawajcie, bo leży, leży, leży!
Nie, ale ziomek Jest, nie, ziomek jest przestronny, nie?
Patrzcie teraz.
On dostał 5 razy.
Ej, weźcie mnie, Ej, weźcie mnie na łapy, weźcie mnie na łapy.
Patrz, co robi, patrz, co robi. Patrz, co robi, patrz, co robi.
Weź mnie!
Biję was wszystkich tu.
Co on robi?
Ej, czemu cała ochrona tutaj jest na mnie? Co to jest? Ej, czemu wy mnie bijecie wszyscy?
Ej, się nie da ten.
Ochroniarz, nie, ja ochroniarza nie biję. Czemu wy mnie wszyscy bijecie? Puszczaj go, to mój ziomek.
Sikora.
Nie wiem, frajerze, nie wiem, czemu ty się chcesz bić ze mną? Jak dobrze wiesz, że ja trenowałem BJJ.
105.
No i leżeć.
Aha.
Co? Dobra, zmiana taktyki, teraz z pałką.
No jak to nie można?
Z piwkiem nie można? Nie, tutaj nie można z piwkiem.
Ej, dobra, co ty odpierdalasz, chłopie?
Sorry, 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 sorry. Wkurzył mnie. Ej, no znowu chłopie chcesz dostać z pałki.
No.
105, to jest przed lokalem.
Przecież on tu jest.
Pierdolę, weźcie, chłopie.
Otwieraj to, kurwa.
Ma wam pomóc zaraz.
Ej, dajcie mi pooglądać, no.
Masz.
Za co ban? Serio, nieokreślone przyczyny. Tak się dobrze bawiłem. No nie wierzę w to.